Przeglądałem sobie ostatnio O L X-a w poszukiwaniu jakiegoś taniego kompa do odcinka i trafiła mi się taka całkiem solidna, fajna stacja robocza Della. Ale co najważniejsze, sprzedawca zaznaczył opcję dostarczenia przez paczkomat. Kupiłem, zapłaciłem, ale zastanawiałem się, jak sprzedawca chce umieścić takiego wielkiego klocka, bo mówimy tutaj o Dellu T trzy tysiące pięćset, czyli solidnej, dużej i ciężkiej stacji roboczej, jak on chce go w ogóle zmieścić do paczkomatu. No ale nic, po kilku do-, godzinach dostałem informację, że, e, sprzedawca umieścił komputer w paczkomacie i paczka wyruszy w drogę do mnie. Dobra, uznałem, że jakimś cudem udało mu się go tam zmieścić, pewnie kosztem zabezpieczenia obudowy, co niestety widać, bo komputer przyszedł jak przyszedł. No ale nic, kilka dni później dostaję telefon od kuriera InPostu, że nie będzie w stanie on włożyć tej paczki do paczkomatu, bo gabarytowo jest za duża i nie ma fizycznie możliwości, aby zmieścić tam ten komputer. I albo nie dostarczy mi go w tym dniu, albo sobie po prostu przyjadę pod paczkomat. A jako że tam paczkomat mam sześćset metrów od domu, to kurier postanowił w geście dobrej woli podrzucić mi go pod dom. I teraz pytanie, jakim cudem sprzedawca włożył go do paczkomatu? Ten komputer przyszedł pod zamówiony paczkomat, ale kurier nie był w stanie umieścić go do paczkomatu, żeby mógł go sobie odebrać. E, Trochę jest to dla mnie zaskakujące. Dajcie znać, co wy o tym myślicie w ogóle.